Hej, hej, cześć, siemano widzowie. Witam serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta Hardcore. Wybaczcie za dłuższą przerwę. Były święta, sylwestry, nowe roki i tak dalej. Ale już jestem, już wracamy. Będzie nagrywane jak nic. Trzeba byłoby zbudować w końcu dom. Oprócz domu trzeba byłoby zbudować most do wioski, bo przyda się. Trzeba byłoby zbudować portal do Netheru. Też by się przydało. Co jeszcze? Przydałoby się zrobić jakieś wejście ładne na górę. Tak dużo rzeczy, tak mało czasu i perspektyw i wszystkiego. Kamienne cegły używam, czyli ja potrzebuję cobblestone'a. Bruk. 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 Nie mam więcej bruku. Tu nie mam. Tutaj również nie widzę, abym posiadał bruk. I skrzynka kolejna, w której jest żywie, jest 21. Czy to się po 5 podzieli? Ok. No dobra, po 53 będzie, tak? No dobrze, przepalamy ten bruk. Niech się robi. Widzę, że mi miecz pada, ale mam już tutaj jakiś, ok. Mam diamentowy kilof nawet, żelazny na wyniszczeniu. Dobra, full tego, tarcza, coś do jedzenia. Aha, tutaj mam żelazo. To jest piec hutniczy, dobra. I co to robi biblioteczka? Okej, no dobra. Never mind. Co to jest? Brzoza. Boże, nie było mnie. Jakim cudem? Ej, kolego. Ramzes. No mam Ramzes, mówiłem. Jakim cudem? Tędy? Ej, on chyba tędy musi jakoś tak i tak o sobie. Ale czwany lis. Dobra. Robimy inaczej.
Co rżysz? Nie wiem, chyba... No w ogóle co robi? Kurde, ej, co to? Dobra, to jakiś cień. Oj, widzicie to? Wygląda, jakby coś tu pływało w tej wodzie. No musiałbym najwyżej... O, tak, dobra, tam. Mam 6 dirtu. Bo mam lepszy pomysł. Daj jeszcze to sianko. Tu wam dam. A tu zabiorę. I wypadł. Nie wiem, mam dwa bale siana, nie wiem, co z nimi zrobić. To wsadzę do skrzyni, tak? Tutaj mam snopy. Jakaś zbrójka nawet jest. Dobra. To się robi. Co ja bym chciał, wiem, co chciałbym. Słuchaj mnie. Ja bym chciał tak. Najpierw skrzynię przepatrzeć. No wiadomo, że mam skrzynię. No dobra. Jak już to mam, to pójdziemy sobie zebrać wodę. Dzięki. Tu. Czy ja w mojej kopalni przekopałem się już do jakiegoś cave'u? No wydaje mi się, że szkielety są tu. Gdzie jesteś? Daj głos. O, o. Gdzieś. Jeszcze? Gdzieś tu? Nie mam pochodni. Okej. Czy ja znalazłem spawner? Nie. To nie jest spawner. Jest tu ciemno, jest tu lawa, są szkielety. No super.
Wiem, że jest was więcej, bo słyszałem. Dobra, ej. <clears throat> Widzowie. Wracamy. Wracamy po pochodnie. To nie ma co, nie ma co. Nie ma co kombinować. Dobra. Ruda, żelazo, bruk, dirt. Ej, ja nie mam węgla? Mam węgiel tu. 7. Jaki patyk, coś tego? To pewnie. Na bank tu jest, patrzcie, ja znajdę patyk. Mówię. No i git. 28, no. Tak pi razy drzwi wystarczy. Skakuj, skakuj. Idziemy. Tutaj. Dobra, jest git. Okej. Nie jest to jakieś super. Mogłem go sobie zostawić. Przyda się, przyda się, przyda się. Też się przyda. Też się przyda. Burak. Dobra, wezmę. Dynia. Jechać. Proch. Dobra, wezmę. Siodło, znaczniki. Dyni nie chcę. Burak, pszenica. Burak. O, dynię wziąłem. Dobra. Jakiś taki ludzik na początek. Get, get. Jest tu co więcej? Nie ma. Dobra, ej, nie będę marnował pochodni. Tak nie mam ich za dużo. O, robi się noc. Sympatycznie. Schodzimy tam niżej. A pochodnie zbieram. Bo po co mi na wierzchu pochodnie? Ja wolę mieć oświetloną drogę. Chociaż tutaj jak tak zostawię. I razy drzwi. To coś widział? Będę widział. Dobra, git. Co mamy tutaj?
Jakby nie patrzeć, to światełko jest. A bym sobie schody z tego zrobił. Mhm. O. Dobra. Co mamy tu? Nie będę w lawie pływał, więc się nie zbliżamy. Idziemy sobie na spokojnie. Kolega zombie słyszę. Czy mogę się tak na raz jeszcze? Nie mogę. Albo w sumie mogę. No i git. Tak, git. A miałczy. Ale miałczy. Cholipka. Już idę, nie płacz, nie płacz. Gdzieś tam jest. Może gdzieś tam jest? Ej, to nie on? Goddammit. Tędy sobie zejdę niżej. Tak, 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 tak. O. Hop. Hop. Dobra. To nie był on. Ale mamy węgiel i żelazo. Gdzieś tu musi być. Tam też jest żelazo. Wszędzie żelazo, wszędzie.
Dobra. Dawaj ten węgiel, bo to się przyda, bo ja dużo, dużo, dużo mam do przepalania. Trzeba będzie myśleć nad jakimś magazynkiem, składowiskiem tego wszystkiego. Tyle roboty. Jak dotrwałeś do tej minuty, zostaw mordo łapkę w górę. I suba na kanale, wiesz? Ci nic nie kosztuje, na bieżąco jesteś z materiałem. Łatwo, nie? Jest tu co? Nie ma. Dobra, lecimy dalej. Dzień dobry. Dobra. Okej, nie wylewa się. Okej. No będzie ciemno. No sobie zostawię. No, kap, kap szybciej. Słyszę już pająki. Ale słyszę jedno, jest, jeden, nie wiem, słyszę jedno nade mną. No i ta lawa nie kapie. Wolałbym, żebyś kapała dalej. What? Ale się połączyły. Lol. Było dziwne. Że dwie tak blisko siebie? W szoku. No dawaj, dawaj, no. Ja tu chcę pochodnie zostawiać. Będzie ciemno. Dobra. A tam widzę jeszcze co nieco. Jakieś zakamareczki. Uuu. Tu już mrocznie się robi. Lapisik. Żelazo. Żelazo. Uuu, wejście wyżej gdzieś. Siemano.
Uuu. Uuu, kolego. Coś pięknego. Nice. Pewnie zapomnę, gdzie to jest, bo ja umiem. Ja mogę. Kurwa, tędy przyszedłem. I ja dole. Tędy? Dobra. Powiedzmy, że tu nic nie ma. Oprócz tego, co jest mi potrzebne, więc ja sobie wybiorę to, co mi potrzebne. Git. To też jest mi potrzebne, więc również sobie to wybiorę. A tu wrócę. Zostawię tylko. No i git. O! O! Kolego. To tak, jakbym miał wchodzić, to wszedłbym sobie tu. Tu, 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 tu. I bym sobie poszedł tam. Więc tu już sobie zostawię, ale tu sobie będę wchodził. Tu jest żwir. No dobrze. No kurde, naprawdę. Aha. Tu nic nie ma. Kurwa, trzeba to oświetlić, bo tu ciemno, jak wiadomo. To co, wyjście jakie? To nie ma co tu iść w ogóle na tą górę. Siemano. Dobra, idziemy, nie wiem. Ja cię kręcę. U, tu już ciemno. Słyszę pająki i słyszę ich dużo. I trochę się obawiam, że to, co słyszę, to niestety cave spidery. Ale mogę się mylić, tak? Cholipka.
Ach, te straszne dźwięki w Minecrafcie. Dobra, lapis pode mną. Netoperek. Znowu jakieś przejście. Kolejne jakieś przejście. Zombie. Dobra, nie, to nie na moją głowę. Shit. Tędy? Nie. Kurwa. Tędy. Lapis, tędy, tędy, tędy. Ale pogięte są te tunele. Teraz idziemy tu. No tu nic nie ma. Myślałem, że to ten już. Ten tamten, ten. No wiecie, ten. Ochu. Uuu. A to nić. Słyszałem cię. Dziewko. Nie chcę tego tu. Niech to znika. Zgniłe mięso wypadł. Żwir wypadł. Andezyt wypadł. Pszenica wypadł. Reszta zostaje. Tu się pali. Tu nie jest potrzebne. Tu zostawię. Raz, dwa, trzy, cztery poszły. Więcej. Dobra, wychodzimy do domu. Ja się muszę wyposażyć, tak? Muszę mieć więcej pochodni. O, to w ogóle nie jest tak, że wiecie, ja się tam, nie wiem, przestraszyłem. To nie ma się czego bać, to zwykła gra dla dzieci. I tak dalej, i tak dalej, więc wiecie. Chillera, utopia. Kamień to sobie wezmę. O. To sobie wezmę.
No nie, no ewidentnie. No. Bardzo dużo potrzebuję pochodni. No tak stak, nawet więcej. Tak to ja to nie mam co szukać w ogóle. Widzowie, nie oszukujmy się. Tylko żeby mnie zaraz nie poniosło, żeby skakać albo skracać. Zabudowane. Stąd raczej nie spadnę, głupi nie jestem. Okej. Okej, jestem głupi. No dobra. I wracamy sobie na górę. Opsa. Tędy, żebym przylazł, to tędy sobie wyliza. A to niedaleko. Jeszcze jest noc? Nie, już nie ma nocy, nie? Domek. Dobra, ale git. No miałem obsydian. Ty! Mordo. Uspokój się. Uff. Ja nie wiem, co sobie w ogóle wyobrażam. Co za bezczelny typ. Węgiel zbierałem. Gdzie jest mój węgiel? Dobra. Gdzie miałem te perły? Nie wiem, wszystko oddaj, kurwa. Co mogę, to oddam. Tu jeszcze się zmieści. Ej, wiecie co? Ja to miałem. To miałem, to sobie wezmę. No i git. Ale mam syfon. 4, 8, 16. Pardonsik.
Dobra. Jeszcze tak na szybko z wami pójdę. Wiecie. Patatajowi założymy, niech ma. Masz, patataj. Diamentowa. Wytrzymalsza od żelaznej i lżejsza. Dobra. A ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Przypominam, zostawcie łapę w górę, subskrypcję na kanale, komentarz pod zasięgi, zajrzyjcie sobie do opisu. Trzymajcie się, do zobaczenia, elo.